Nie szukaj problemów, znajdź rozwiązanie. Cytat Henry'ego Forda jest potężnym wezwaniem do proaktywności i skoncentrowania się na rozwiązywaniu problemów, zamiast koncentrować się na samych problemach. Co miał na myśli autor tego hasła? Ford podkreślał wartość innowacyjnego myślenia i działania. Mówił o mentalności, która zamiast poddawać się przeszkodom, aktywnie poszukuje sposobów ich przezwyciężenia. Zamiast postrzegać problemy jako nieprzezwyciężone bariery, Ford zachęca do traktowania ich jako okazji do rozwijania nowych pomysłów i lepszego zrozumienia świata wokół nas. Jako motywacyjne wezwanie to hasło przypomina, że każde wyzwanie, z którym się spotykamy, jest szansą na wzrost i rozwój. Kiedy przestajesz szukać problemów, przestajesz być ofiarą okoliczności. Zamiast tego stajesz się kreatorem swojej rzeczywistości, człowiekiem, który aktywnie kształtuje swoje środowisko. Jest to przesunięcie z reaktywnego do aktywnego trybu życia. Z może się nie udać do jak mogę to zrobić. To hasło może cię zmotywować do zmiany perspektywy na życie i pracy. Zamiast pozwalać, by przeszkody zatrzymywały cię w miejscu, możesz zacząć widzieć je jako szansę na naukę i innowacje. W twoim życiu zawodowym to myślenie może oznaczać przekształcenie wyzwań w projekcie w możliwości do poprawy i wyróżnienia się. W życiu osobistym może to oznaczać przekształcenie osobistych problemów w szansę na osobisty rozwój. Pamiętaj, że każdy problem, który rozwiązujesz, buduje twoją wewnętrzną siłę i kompetencje, przygotowując cię do przyszłych wyzwań. Kiedy więc stajesz przed kolejnym problemem, powiedz sobie: to nie jest problem, to jest okazja do znalezienia rozwiązania. Henry Ford, założyciel Ford Motor Company, był innowatorem, który zmienił świat motoryzacji i produkcji masowej. Jego cytaty często odzwierciedlają filozofię, która prowadziła go przez całe życie. A nie szukaj problemów, znajdź rozwiązanie. Doskonale podsumowuje jego podejście do biznesu i innowacji. Ford nie koncentrował się na przeszkodach, które pojawiały się na jego drodze. Zamiast tego patrzył poza nie, szukając sposobów na ich pokonanie. To podejście pozwoliło mu odnieść sukces w czasach, gdy przemysł motoryzacyjny był jeszcze w powijakach. Ford osiągnął ostateczny sukces, tworząc nie tylko jeden z pierwszych masowo produkowanych samochodów, ale także rewolucjonizując proces produkcyjny poprzez wprowadzenie linii montażowej. To innowacyjne rozwiązanie znacząco obniżyło koszty produkcji i uczyniło samochód dostępnym dla przeciętnego Amerykanina, co wcześniej było nie do pomyślenia.
W ten sposób Ford nie tylko rozwiązał problem dostępności transportu, ale też przyczynił się do powstania klasy średniej i zmian w amerykańskim społeczeństwie. Mądrość cytatu Forda przyczyniła się do jego sukcesu, ponieważ zamiast skupiać się na licznych problemach technicznych i finansowych, które niewątpliwie się pojawiły, Ford i jego zespół skoncentrowali się na tworzeniu praktycznych rozwiązań. Nie postrzegał on przeszkód jako końca ścieżki, ale jako sygnał do zmiany kierunku i szukania nowych dróg. Ta zdolność do adaptacji i ciągłego poszukiwania lepszych metod pracy pozwoliła mu zbudować jedno z największych imperiów przemysłowych na świecie. Wdrażając w życie mądrość zawartą w słowach Henry'ego Forda, możesz oczekiwać, że przyniesie to znaczące korzyści zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Zastosowanie tej filozofii może przede wszystkim poprawić Twoje zdolności do rozwiązywania problemów. Będąc osobą, która skupia się na rozwiązaniach, zyskasz reputację kogoś, kto jest innowacyjny i efektywny. Osoby, która nie tylko identyfikuje wyzwania, ale także przynosi wartościowe odpowiedzi. Z perspektywy zawodowej takie podejście może otworzyć przed Tobą drzwi do awansu i nowych możliwości, ponieważ pracodawcy cenią pracowników, którzy mogą myśleć kreatywnie i przekształcać wyzwania w sukcesy. Ford dzięki swojemu skupieniu na innowacjach nie tylko osiągnął sukces finansowy, ale również zrewolucjonizował przemysł i stworzył produkty, które zmieniły życie ludzi na całym świecie. Wprowadzając to podejście w swoje życie, możesz także wpłynąć na pozytywne zmiany w swoim środowisku. Osobiście, przyjmując takie nastawienie, będziesz mógł lepiej radzić sobie ze stresem i nieprzewidzianymi okolicznościami. Zamiast pozwalać, aby przeszkody zatrzymywały cię w rozwoju, będziesz mógł z nich czerpać lekcje i wykorzystywać do osobistego wzrostu. Ford, stosując to podejście, nie tylko pokonywał przeszkody, ale także nieustannie się uczył i rozwijał, co w efekcie doprowadziło do jego niebywałego sukcesu. Podsumowując, skupienie się na rozwiązaniach może przynieść Ci wiele korzyści. Od poprawy umiejętności rozwiązywania problemów, przez uznanie w pracy, po osobistą satysfakcję i wzrost. Być może najważniejszym efektem będzie jednak rozwój wytrwałości i adaptacyjności, które są kluczowe dla osiągnięcia długoterminowego sukcesu i spełnienia, podobnie jak to miało miejsce w przypadku Henry'ego Forda. Aby wdrożyć mądrość zawartą w słowach Henry'ego Forda, możesz zastosować następujące trzy wskazówki inspirowane życiem i sukcesami Forda. Po pierwsze, przyjmij mentalność ciągłego doskonalenia. Ford był mistrzem innowacji i nigdy nie zadowalał się status quo. Wprowadzenie przez niego linii montażowej było rewolucyjną zmianą, która wymagała myślenia poza utartymi schematami.
W Twoim życiu staraj się zawsze szukać sposobów na ulepszanie swoich procesów pracy czy osobistych projektów. Nie ograniczaj się do konwencjonalnych rozwiązań. Zamiast tego eksperymentuj i bądź otwarty na nowe pomysły. To może oznaczać uczenie się nowych umiejętności, szukanie feedbacku i stałe zastanawianie się, jak możesz robić rzeczy lepiej. Po drugie, skup się na celach, a nie przeszkodach. Ford był znany z tego, że miał jasno określone wizje i cele. Kiedy pojawiły się trudności, nie ulegał frustracji ani nie rezygnował, lecz skupiał się na końcowym wyniku. Ustal dla siebie jasne cele i kiedy napotkasz przeszkody, nie postrzegaj ich jako końca drogi, ale jako część procesu, który pomoże ci osiągnąć zamierzony cel. Oznacza to, że zamiast przejmować się każdym problemem, należy zastanowić się, jak każde wyzwanie może cię przybliżyć do celu. Po trzecie, bądź wytrwały i elastyczny. Ford nie odnosił sukcesów z dnia na dzień. Jego droga do sukcesu była pełna porażek i niepowodzeń, które przekształcił w cenne lekcje. W twoim życiu również musisz być przygotowany na przeszkody i niepowodzenia. Traktuj je jako nieodłączny element procesu rozwoju. Nie bój się zmienić strategii, jeśli sytuacja tego wymaga. Elastyczność w podejściu do problemów i zdolność do ich przekształcania w możliwości nauczenia się czegoś nowego to kluczowe aspekty na drodze do sukcesu. Pamiętaj, że wdrażanie tej mądrości nie jest jednorazowym działaniem, ale ciągłym procesem. Wzorem Henry'ego Forda, który stale szukał lepszych sposobów działania, ty również musisz angażować się w ciągłą refleksję i działanie. Pozwoli to nie tylko osiągnąć sukces, ale i utrzymać go na dłuższą metę. Odkryj wartość dzielenia się wiedzą i inspiracją. Twój komentarz może wzbogacić dyskusję i stać się punktem zwrotnym dla kogoś innego. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić nowych, inspirujących treści, które mogą być iskrą zmian w Twoim życiu. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w nowych materiałach.